Słońce nie odpuszcza, piękna pogoda cały czas dopisuje w podkrakowskich brzegach, gdzie rozgrywany jest turniej Smoka rocznika 2012. A ze mną jest szkoleniowiec zespołu Iskry Kochlice. Dzień dobry, panie trenerze.
Dzień dobry, witam serdecznie.
Pan Przemysław Ziarnik jest naszym gościem w naszym studiu przedmeczowym. Panie trenerze, ponad 300 km zajęła wam droga. Czy w pobliżu nie ma turnieju porównywalnego do turnieju Smoka?
Powiem szczerze, że byliśmy na pierwszej edycji halowej na turnieju Smoka. Bardzo nam się spodobało organizacyjnie i sportowo, dlatego też postanowiliśmy przyjechać i teraz na drugą edycję.
Czy na hali wam się lepiej gra? Jest dużo, no wiadomo, że to zupełnie inna piłka, inna nawierzchnia. Czy szkolicie się bardziej na hali, nastawiacie się na halę, na turnieje, czy trawa również wchodzi w grę na etapie rozwoju?
Na otwartej przestrzeni gry, to szczególnie nawet zimą jak trenujemy, to po prostu cały czas albo balon i sztuczna nawierzchnia, albo naturalna nawierzchnia.
Proszę powiedzieć, bo wspominał Pan o poziomie organizacyjnym. Czy to jest wszystko, dosłownie wszystko, jeżeli chodzi o organizację, czy jest jakiś taki element, jeden, na który Pan zwraca uwagę?
Znaczy patrząc, jeżeli chodzi od strony organizacyjnej, to zwracam uwagę szczególnie na poziom gry, żeby jak najwięcej tego grania dla chłopców, bo jak już tyle kilometrów jedziemy, to zależy mi, żeby po prostu każdy zawodnik rozegrał jak najwięcej minut na boisku.
Czy jakieś typy na miejsce już może Pan wskazać? Mówimy oczywiście tylko o Pana zespole.
Szczerze, gdzieś nie celuję w żadne miejsce, przyjechaliśmy tutaj zdobyć doświadczenie i przede wszystkim zależy mi, żeby każdy z moich zawodników nabrał tej pewności siebie, a także kolejnego doświadczenia.
Czy właśnie to doświadczenie zdobywane na turnieju Smoka potem procentuje? Widzi Pan jakąś poprawę na treningach ewentualnie, czy treningi właśnie są tak naprawdę drogą tylko do zwycięstwa, ewentualnie do jak najlepszego wyniku w turnieju Smoka?
Znaczy powiem tak, w ciągu całego tygodnia trenujemy stricte, bardziej nastawieni jesteśmy na treningi tutaj techniczne, głównie technika, pojedynki 1 na 1, to jest gdzieś naszym takim, można powiedzieć, motto. I jadąc na turniej, staramy się po prostu wykorzystywać wszystkie te umiejętności, które gdzieś tam nabywamy systematycznie.
Słońce jest już coraz wyżej, coraz bardziej piecze nam czoła, w związku z czym, panie trenerze, jeszcze raz bardzo dziękuję. Pan Przemysław Ziarnik, trener Iskry Kochlice był z nami. Dziękuję.
Dziękuję bardzo.
A Państwa zapraszam oczywiście na śledzenie naszej relacji na YouTube'owym kanale Turniej Smoka TV. W tym momencie trwają spotkania w Lidze Europy. Za chwilę przełączymy kamerę na spotkania w Lidze Mistrzów.